Hejka kochani, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was naprawdę z bardzo krótkim filmikiem. Chciałabym Wam opowiedzieć o naszym urlopie w Kołobrzegu. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie i oglądajcie dalej. Powiem Wam, że zastanawiałam się długo, co Wam powiedzieć o naszym urlopie w Kołobrzegu, bo sama mam mieszane uczucia, natomiast zazwyczaj montuję dla Was taki króciutki filmik z naszego wyjazdu, abyście się mogli zainspirować. Może kiedyś będziecie mogli odwiedzić miejsca, w których właśnie byliśmy. Tak jak widzicie po filmikach, my wyjeżdżamy dosyć często, ponieważ mamy dużo dni urlopu wypoczynkowego do wykorzystania i nie chcemy marnować go na siedzenie w domu. Więc taki właśnie tygodniowy czy dwutygodniowy urlop planujemy z wyprzedzeniem i w tym roku zdecydowaliśmy się na wyjazd nad Polskie Morze i powiem Wam, że w zeszłym roku praktycznie w tym samym czasie byliśmy również nad Polskim Morzem w Pobierowie i tamte wakacje były naprawdę cudowne. Pogoda nam dopisała, hotel był wspaniały, ludzie, atmosfera, po prostu wszystko. W tym roku zdecydowaliśmy się na Kołobrzeg, ale decydując się na ten Kołobrzeg, nie wiedzieliśmy, że jest to najzimniejsze miasto nad Polskim Morzem. Więc jeżeli wybieracie się do Kołobrzegu, to wybierzcie miesiące letnie, ponieważ w czerwcu i we wrześniu woda jest tak lodowata, ma temperaturę około piętnastu do siedemnastu stopni, więc już się nie pokąpiecie. Nawet jeżeli temperatury na zewnątrz są powyżej dwudziestu stopni, na niebie nie ma ani jednej chmurki, słoneczko grzeje, woda jest lodowata i widzieliśmy tylko kilku śmiałków, którzy byli skłonni wykąpać się w tej lodowatej wodzie, natomiast nie wszyscy są morsami. Nie chcę, żebyście odebrali ten film jako taką negatywną opinię o Kołobrzegu, ale to miasto wywarło na nas naprawdę tak złe wrażenie, że trudno znaleźć pozytywy tego wyjazdu i zimna woda w morzu to nie jest tylko jedyna rzecz, którą chciałabym Wam tutaj powiedzieć. Druga rzecz, jaka jest w Kołobrzegu, brak takiej atmosfery, brak takiego klimatu nadmorskiego. Jak widzieliście w poprzednim filmiku z Pobierowa, Pobierowo jest naprawdę przyjemne, takie otwarte na turystów. Ta główna ulica Grunwaldzka jest naprawdę przepiękna. Z jednej i z drugiej strony są sklepiki, kramiki, restauracyjki, gra muzyka na żywo, jest pełno lodziarni, natomiast w Kołobrzegu tego nie ma. Nic nie jest zrobione pod turystę. W miejscu, w którym my byliśmy, w hotelu Doris, który znajduje się na wschodniej plaży, nie ma zupełnie nic. Musicie przejść sto metrów do deptaka, na którym również nic nie ma. Może z jedna lodziarnia, jedna restauracyjka, jedna jakaś kawiarenka, ale naprawdę takie miasteczko, taki główny deptak, moim zdaniem powinien tętnić życiem. No przecież ci seniorzy, którzy tam przyjeżdżają się kurować, oni przyjeżdżają z Deptak przy morzu jest naprawdę bardzo ładny, szeroki, wyremontowany, natomiast nic przy nim się nie znajduje. Tak jak Wam powiedziałam, żadnych restauracyjek, kawiarni, lodziarni, nic. Po prostu tylko w wybranych częściach coś tam się znajduje. Tak naprawdę życie deptaka zaczyna się dopiero przy molo i tam znajdują się sklepy, restauracje, kawiarnie, lodziarnie. Natomiast również brakuje tego takiego nadmorskiego klimatu, ponieważ wszystko to upchane jest na bardzo małej powierzchni i tam wtedy jest bardzo dużo ludzi. Mało tego, to wszystko jest gdzieś pomiędzy wejściem na molo. Rozumiecie, o co chodzi? Jedni wchodzą na molo, inni wychodzą, więc jest straszny tłok, jest pełno ludzi i nie jest to dla mnie klimat nadmorskiej miejscowości. Mało tego, aby wejść na molo, musicie zrobić opłatę, nie wiem ile w tej chwili, czy sześć, czy osiem złotych, natomiast kolejka do kasy jest kilometrowa i musicie trzydzieści minut stać w kolejce, aby kupić sobie bilet. Serio, sześć złotych za wejście na molo, stanie w długiej kolejce. Yy, tak chcecie zachęcić turystów, aby odwiedzali wasze miasto. Nie łatwiej było postawić po prostu bramek, w które wrzuca się pięć złotych i można spokojnie przejść. To ograniczyłoby kolejki. Natomiast sama intencja tego, że pobiera się opłatę za wejście na molo, mi się nie podoba. Wiem, że teraz w Polsce nastały ciężkie czasy i samorządy szukają wszędzie pieniędzy. Natomiast w Kołobrzegu ewidentnie widać na każdym kroku, że władze chcą skubać po prostu tych turystów na każdym kroku. Jeśli chodzi o naciąganie turystów, to jeszcze Wam powiem, że po prostu każda zatoczka wykorzystana jest na płatny parking, więc jeżeli chcecie podjechać bliżej morza, aby nie iść kilometra od miasta na plażę, to wszędzie są płatne parkingi.
Tak jak wiecie, wybraliśmy się w Kołobrzegu na zakupy do Biedronki. W Kołobrzegu jest kilka Biedronek, ale wybraliśmy taką, przy której znajduje się myjnia samochodowa i o zgrozo, przed Biedronką płatny parking. Więc gdzie tu jest jakiś y, tok rozumowania, żeby przed sklepem robić płatny parking? Nie wiem, co na to inni klienci, natomiast mnie to bardzo uderzyło, bo tutaj w Niemczech przed żadnym sklepem nie ma płatnego parkingu. Jeszcze jedna rzecz, która mi się nie podoba w Kołobrzegu. Jeżeli zdecydujecie się na wysłanie kartki do Waszych znajomych, którą zakupicie w każdym kiosku lub w punkcie z pamiątkami, nie liczcie, że wrzucicie ją po prostu do skrzynki pocztowej, bo takowych w Kołobrzegu nie ma. A jeśli są, to są tak ukryte, że nawet miejscowi nie wiedzą, gdzie te skrzynki się znajdują. Więc waszą kartkę lub list będziecie musieli nadać i tak z głównej poczty, do której jest dokładnie z plaży wschodniej trzy kilometry. Więc sami widzicie, naprawdę trudno znaleźć jeden pozytyw w tym mieście. Mało tego, Kołobrzeg jest naprawdę bardzo pięknym, starym miastem, natomiast wszystko jest tak stare, zniszczone i zaniedbane, że po prostu krew zalewa. Przecież y, samorząd bierze grube pieniądze od turystów, nic nie dając w zamian, a czarę goryczy przelewa już to, że jest tak brudno w całym Kołobrzegu, że naprawdę wstyd. Kosze są przepełnione, wszędzie walają się śmieci, butelki. Jak powiedzieliśmy o tym panu w kiosku, to powiedział, że to jest nasza wina, turystów, bo to my brudzimy w Kołobrzegu. Natomiast winy samorządu nie widzi, który jest odpowiedzialny za sprzątanie tego miasta. Ja oczywiście zgadzam się z tym, ale moi drodzy, ktoś brudzi, ktoś bierze pieniądze i sprząta. No tak powinno to działać. Natomiast w Kołobrzegu wszystko po prostu jest na... Ale dość już o samym mieście Kołobrzegu. Chciałabym Wam troszeczkę opowiedzieć o hotelu, w którym się zatrzymaliśmy. Był to hotel Doris, jest to hotel czterogwiazdkowy i ten hotel składa się z dwóch części. Prawa część jest nowo wybudowana, a lewa część to jest stara część, więc jeżeli decydujecie się na pobyt w tym hotelu, to od razu pytajcie, w której części znajduje się wasz pokój, ponieważ prawa część posiada windę, a lewa część posiada tylko.
Po prawej stronie są cztery piętra, wszystkie pokoje są luksusowe i tak też są nazwane deluxe. Natomiast w lewej części, którą musicie zapierniczać po schodach, są dwa piętra i pokoje są podzielone na typ komfort i typ standard. Jeśli chodzi o sam hotel, to naprawdę sprawia on bardzo dobre wrażenie. Tak jak Wam powiedziałam, ma on cztery gwiazdki. Wygląda naprawdę bardzo reprezentacyjnie. Wszystko jest wykonane z bardzo dobrych materiałów. Jest w hotelu czysto, atmosfera jest naprawdę bardzo miła, personel jest wykwalifikowany, także na tą część nie ma na... Hotel jest naprawdę bardzo piękny, super wyposażony, kucharkę mają naprawdę świetną, gotuje super pyszne jedzenie. Natomiast jedna taka wada, że sala, w której wydawane są posiłki, znajduje się na pierwszym piętrze, więc mogłoby to być utrudnienie dla osób z niepełnosprawnością. Tak jak Wam mówiłam, w tej lewej części nie ma windy, więc jeżeli ktoś porusza się na wózku lub ma problemy z wchodzeniem po schodach, no to już taki klient po prostu w tym hotelu nie zagości. Jest jeszcze wiele, wiele minusów, ale myślę, że są one spowodowane długim. Hotel posiada w swojej ofercie naprawdę bardzo dużo atrakcji. Na terenie hotelu znajduje się bardzo duży basen kryty z jacuzzi. Znajduje się również szereg saun, z których możecie korzystać. W hotelu organizowane są również turnusy dla seniorów, ale Wy również możecie skorzystać z takich właśnie wczasów i mieć przy okazji rehabilitację. Na terenie hotelu znajduje się również w pełni wyposażona praktycznie nowa siłownia, z której możecie korzystać o dowolnej porze. Jeżeli chodzi o zabiegi, to jeżeli macie jakieś problemy zdrowotne, to polecam Wam właśnie wybrać pakiet dla seniora, w którym znajdują się dwa lub trzy zabiegi dziennie. Są to borowiny, naświetlania, ultradźwięki lub masaż. Możecie również korzystać z gimnastyki w wodzie z instruktorem. My naprawdę codziennie y, uczestniczyliśmy w tych ćwiczeniach y, i nie myślałam, że one sprawiają tyle. No więc, moi drodzy, tak jak widzicie, w tym Kołobrzegu nie wszystko było złe. W hotelu naprawdę super odpoczęliśmy, poznaliśmy naprawdę bardzo miłych, fajnych ludzi. Natomiast samo miasto Kołobrzeg wywarło na nas tak złe wrażenie, że już na pewno nigdy nie zagościmy.
Także oceniając cały nasz wyjazd, nie było wcale tak źle. Chodziliśmy codziennie na długie spacery po plaży. Pogoda nam naprawdę super dopisała. Codziennie było powyżej dwudziestu stopni i ani jeden dzień nie padał deszcz. W hotelu super odpoczywaliśmy, korzystaliśmy z y, sauny, basenu i tej gimnastyki w wodzie i nawet byliśmy na dyskotece zaraz po... Także pomimo tych wszystkich negatywnych rzeczy zaliczam urlop do udanych. Nagrałam dla Was króciutki filmik z całego wyjazdu z Kołobrzegu. Nie jest on długi, około dziesięć minut, także zapraszam Was serdecznie do obejrzenia, a ja już nie przedłużając, żegnam Was dzisiaj serdecznie, pozdrawiam cieplutko i do następnego filmiku.
Miały w papierowych i w plastikowych pudełkach, ale te na przetwory przemysłowe, bo tego miał plastyk.
Die sind zu schwer, die wollen nicht mehr fliegen.